No myślę, że pomysł jest jak najbardziej przychylny dla Kraśnika. Dużo młodzieży gra w tej lidze. Mogą chłopaki przejść do czwartej ligi. Też jest teraz Stal spadła. Dużo, myślę, chłopaków ma duży talent ligowo w Kraśniku i mogą i spróbować i w czwartej lidze, także jest duży wybór. Liga się kręci i bawimy się w to.
Mam takie pytanie, burmistrz obiecał nam, że mecz będzie rozgrywany pomiędzy Stalą a Gwiazdami Orlikowymi. Jak, jak, jak pan na to się spostrzega?
No myślę, że to jest dobry pomysł. Pokażemy w końcu, że chłopaki, którzy grali nieraz na gdzieś w stali, w drugiej stali, grają po A-klasach, że wcale nie są gorsi od chłopaków, którzy grają w czwartej, trzeciej lidze i mogliby spokojnie spróbować zmierzyć się z tymi chłopakami, no zawodowcami można powiedzieć.
Jak wiadomo, karuzela transferowa ruszyła. Jakie pana są dalsze plany na rozgrywki w naszej lidze?
No ja akurat opuszczam mój zespół R K V I P, przechodzę do B K jedynki, no ale to czas pokaże, czy to będzie trwały transfer.
Dobra, także gratuluję, życzę dalszych sukcesów sportowych.
Dziękuję bardzo.
Piłki nożnej.
To jest to bardzo pożyteczna idea, że tak powiem. Młodzież ma co robić, czego ja jestem klasycznym przykładem. Młodzież właśnie. No myślę, że nie, nie można lepiej spożytkować czasu wolnego w Kraśniku, tak mi się wydaje. Zresztą ja byłem związany z piłką już jakiś czas, więc dla mnie to jest bardzo fajna sprawa.
No jak wiadomo, większość tam zawodników jednak dzieli te kraśniki na stary i na fabryczny. Mam nadzieję, że takie te wszystkie te właśnie się zacierają coraz bardziej dzięki takim spotkaniom jak dzisiaj. Jak wasza drużyna do tego się ustosunkowuje?
No myślę, że sport to jest pierwszą taką dziedziną, gdzie można w ogóle jakiekolwiek różnice zatrzeć, także...
Jakie plany na przyszły sezon? Wiadomo, w tym roku wicemistrzostwo, niedużo zbrakło.
Znaczy, chciałem podziękować V I P-owi, że podjął rękawice walki z nami o fotel lidera. Myślę, że w następnym roku to my będziemy liderem.
Także tego panu życzę i pańskiej drużynie, także powodzenia.
Dziękuję.
Orliki pokazały, że zainteresowanie grą w piłkę nożną amatorską jest bardzo duże w Kraśniku, więc warto się w tego typu inicjatywy włączyć. My jako stowarzyszenie e, też chcemy coś w tym kierunku robić. E, zakładaliśmy je dookoła naszej drużyny, która gra e, w lidze amatorskiej, czyli Bebek Jedynki, ale stowarzyszenie ma nieco szerszą formułę. Chcemy robić nie tylko rzeczy związane z piłką, w stowarzyszeniu są nie tylko ludzie związani z drużyną. Myślę, że będzie o nas troszeczkę słychać w Kraśniku i okolicach.
Wiadomo, weszliście z wielkim hukiem do pierwszej ligi, pobiliście nie jeden rekord i to ustanowiliście taką poprzeczkę, że przyszłe drużyny mogą jej przez długi, długi czas nie przeskoczyć. Jakie plany na pierwszą ligę?
Myślę, że będziemy grać swoje, będziemy grać to, co do tej pory. Przede wszystkim dobrze się bawiąc. Liga amatorska na tym polega. Wiadomo, jest y, troszeczkę zacięcia, trochę czasami nerwów, ale mamy się po prostu dobrze bawić.